W najzimniejszy dzień tego roku, dwudziestego szóstego, bo to właśnie tak jest, jest trzeci luty, dostajemy z serca ciepło. I po raz pierwszy Veolia dzieli się i wchodzi na obszar medyczny, tam gdzie jest bardzo trudna medycyna i ludzie bardzo trudni do odzyskania, przebywający w śpiączce. Jesteśmy wdzięczni Veolii.
Dzisiaj mieliśmy inaugurację budowy. To jest nasz projekt prowadzony wspólnie z Kliniką Budzik i ze Szpitalem Bródnowskim, polegający na tym, że postawimy nowe centrum energetyczne zasilane w gaz tuż obok kliniki. Ono będzie pracowało na rzecz miejskiej sieci ciepłowniczej, ale równocześnie będzie nieodpłatnie zaopatrywało klinikę Budzik w ciepło. To jest to, czego potrzebujemy, żeby czuć się tak jak w domu. To nie jest tylko ta miękka poduszka, która sprawia ten klimat, ale też to, żeby było w tym domu ciepło i żebyśmy się czuli jak u siebie.